Witajcie poligamiści, to ja Konrad Hillebrand, a dzisiaj jest dniówka nagrywana w trochę chałupniczych warunkach, bo zapomniałem wziąć kabel od mikrofonu, więc nagrywamy z tego, co złapie mikrofon kamerowy, a mam nadzieję, że cokolwiek złapie. Jest poniedziałek, 28 listopada 2011 roku. Nagrywam z domu, bo wróciłem z pierwszego dnia konferencji Game Industry Trends 2011, która tak dla takiego gracza nie ma sobie nic takiego bezpośrednio ciekawego, bo nie ma tam zwiastunów, nowych gier. Nie, jest to konferencja biznesowa, branżowa i jest w gruncie rzeczy taką miejscem spotkania dla ludzi, niekoniecznie tych, którzy gry robią, ale tych, którzy zarabiają na grach jako takich. Więc ciekawie jest tam pójść, posłuchać i zobaczyć, jak branża gier wygląda z tej drugiej strony ludzi, którzy liczą pieniądze i zastanawiają się. I nie zastanawiają się, czy w tej grze ma być skakanie, czy strzelanie, tylko że gra to produkt i produkt ma być taki i taki, więc byliśmy tam razem z Piotrkiem. Podsumowania wszelkich jakichś różnych informacji podejrzewam, że pojawią się jutro, kiedy już też drugi dzień będzie za nami. Mam nadzieję, że uda nam się jakieś dodatkowe materiały, może ciekawe wywiady przeprowadzić. I cóż, co dzisiaj na Polygamii? Piątek, zwłaszcza piątek po amerykańskim Święcie Dziękczynienia, więc cały świat gier przyzwyczajonych do przekazywania tych wiadomości z zachodu jest trochę rozleniwiony, bo niewiele się dzieje, ale nie oznacza to, że niewiele się dzieje na polskim podwórku, bo jak udało się dowiedzieć, usłyszeć, Poznań Game Arena, czyli impreza growa, która przez jakiś czas próbowała być, przez jeden raz próbowała być on-offem w Warszawie, ale jej nie wyszło, wraca do Poznania, więc będzie jakaś impreza growa nie tylko w stolicy. Ja z tego powodu bardzo się cieszę. Znaczy, że Poznań Game Arena jako impreza poznańska już miała pewną swoją tradycję, więc dobrze, że organizatorzy do niej wracają. Patrzę tutaj jeszcze na Polygamii. I cóż, na Polygamii strasznie mega długie na kanapie z The Elder Scrolls Skyrim. Dziwię się, że powiedziałem The Elder Scrolls, no Skyrim, tak? Skyrim. Sławek z Pawłem siedzą, gadają, gadają, grają i grają i jest tego naprawdę dużo materiału, więc jeżeli tak jak połowa Reddita zgłupieliście na punkcie Skyrima, to jest to materiał dla was. Cóż. To w gruncie rzeczy na tyle, bo jest taki poniedziałek, więc nie ma jakichś szokujących newsów, ale skoro, to w takim razie zawsze chciałem to zrobić, ale trochę nigdy nie miałem czasu, to zapraszam do komiksowego kącika Konrada, KKK.
No tak. Więc zastanawiałem się, jeśli chodzi tak... Bo ostatnio byłem znowu ze sklepu komiksowego, chodzę raz na 3 tygodnie, kupuję naręcze komiksów i czytam całymi partiami. I ostatnio wyszedłem z niego z 3 tytułami. Pierwszy to najnowszy tom Usagiego Yojimbo. Jeżeli nie znacie Usagiego, co nie dziwię się, bo nie czytacie pewnie komiksów, to jest to już któryś tam z kolei, oj, 24. 24 tom komiksu o samuraju. Nie wszyscy do końca traktują Usagiego poważnie, bo ten samuraj jest królikiem i wiem, jak to brzmi, ale tak naprawdę jest to znacznie bardzo poważny, taki nastrojowy komiks o króliku, który jest samurajem, tak? Ale honor, miecze, pojedynki, źli roninowie, podstępni ninja i tak dalej, i tak dalej. Jest to wszystko takie oddane z pietyzmem w całej swojej zwierzęcej umowności. I jeżeli nie czytaliście nigdy wcześniej żadnego tomu Usagiego, nie wiem, czy 24 jest najlepszą okazją, aby zacząć, ale spróbujcie. Ja sam zacząłem czytać tą serię chyba na 8 lub 9 tomie, więc nie jest tak, że trzeba czytać od początku, nic się nie dowiecie, aczkolwiek w tym 24 kilka wątków dawno niewidzianych wraca i jeżeli czekaliście na dalszy ciąg Usagiego, to jest dalszy ciąg Usagiego. Ale rzeczą, która nie wymaga wcześniejszej lektury, jest Detektyw Fell, Zdziczałe Miasto. Jest to komiks kryminalno-detektywistyczny o takim klasycznym detektywie, który jest super sprytny i zawsze coś mu się wszystko udaje. Tylko że tym razem tytułowy detektyw Fell trafia do zapomnianego przez Boga, ludzi i szczęście miasta, gdzie naprawdę wszyscy się nienawidzą, jest brud, smród, ubóstwo i nie jest to takie Sin City, że na każdym kroku pręży się piękna prostytutka i ho, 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 ho. Nie, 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 to naprawdę jest brud, wylewa się z tego komiksu i tak dalej. Nie pokazuję wam, kartkuję, bo po pierwsze ta produkcja, w sensie dniówka, ma niski budżet i gdybym zaczął się bawić w montowanie, to trwałoby to dłużej niż jest to warte, ale jest to zbiór krótkich detektywistyczno-kryminalnych historyjek z miasta, w którym na serio nie chcielibyście mieszkać, lub z Łodzi. I polecam wam serdecznie, bo jest jedną z fajniejszych komiksowych zaskoczeń, jak ostatnio znalazłem. Owszem, tak. I cóż, rzeczą, którą jeszcze nie przeczytałem, ale wam sygnalizuję, że istnieje, bo już dostałem w swoje ręce, jest The Walking Dead książka, czyli Żywe trupy. Są komiksem, jest też serial, a poszła właśnie książka. Książka została tam niby napisana przez scenarzystę komiksowego we współpracy z niejakim Jayem Bonansinga.
I opowiada o losach postaci, którą na pewno znacie, jeżeli jesteście na bieżąco, czyli o gubernatorze. Tak, też się zastanawiam, gubernator? Dlaczego robić jakąś książkę o wcześniejszych losach gubernatora spośród całej galerii wszystkich innych postaci, ale cóż, no okej, jeszcze nie czytałem, jestem ciekaw, jak to wyjdzie, więc jeżeli lubicie zombie i dawno nie czytaliście jakiejś książki o zombie, to The Walking Dead, Narodziny Gubernatora są książką, którą możecie się zainteresować. I cóż, do zobaczenia w takim razie jutro. Życzę Wam miłego wieczoru. Do zobaczenia. Konrad Hildebrand, polygamer.pl.